Siemanko drodzy widzowie, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj zupełnie niespodziewany odcinek, nawet przez nas, dlatego że zajmiemy się wymianą pompy wspomagania, a także lekką modyfikacją tego układu. Dlaczego? Dlatego, że przy pierwszym treningu po założeniu skrętu już po pierwszej godzinie jazd, czego nawet nie zdążyliśmy Wam udokumentować w żaden sposób, nasza pompa po prostu wysiadła. Koniec, trup, mimo tego, że płyn jest w zbiorniczku, to poddała się. Także, no co, dzisiaj zajmiemy się demontażem starej pompy, a następnie zamontujemy nową, nieco inną, bardziej wydajną, ale również z B M W, a dokładnie z modelu E sześćdziesiąt silnika M pięćdziesiąt cztery. Także, no co, to jest dla nas coś nowego, będzie to dla nas też test. Nie wiemy, jak to się zachowa, czy będzie lepiej, czy gorzej, no co, zobaczymy, po prostu wyjdzie w praktyce. Także w teorii ma być lepiej, a się okaże wszystko. Także dobra, tyle słowem wstępu, bierzemy się do roboty. Tutaj właśnie możemy zaobserwować, że pompa się urwała. O.
Nie chcę całkiem wyciągać, bo olej wyleci.
Także, no. Ale taka jest ciekawostka. No niestety, ta już dłużej nie pożyje, ale montujemy drugą. <laughs> Tutaj możemy zaobserwować, że olej najlepsze lata niestety ma już wypracowane ze sobą. Ale w tej chwili, jak już będziemy zakładać nową pompę, to wlejemy nowy świeżutki olej, także pełen będzie cały wymieniony na, na nowy. Tu już mamy zdemontowaną pompę. Tu są właśnie otwory montażowe jej, tam gdzieś mocowana.
Trzy otwory.
W sumie trzy śrubki. Dwa tutaj i jeden od boku.
Dobra. Ta pompa jak coś jest na sprzedaż. Gdyby ktoś był zainteresowany, piszcie priv.
Tak.
Także jak coś, nie ma problemu.
Jeździć, obserwować.
Tak jest. Dobra. A ja teraz opuszczam auto, bo w nim mam drugą i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj mamy małe porównanie pomp. Ta jest za czterdzieści sześć, a ta jest E sześćdziesiąt. Także te krótce wyglądają podobnie, ale tutaj już jest nieco inna sprawa. Plusem jest tylko to, że ten i ten gwint jest taki sam. Także no dalej będziemy robić przymiarki i patrzeć. Koła są inne. Zobaczymy, czy się będzie dało zamontować na mniejszym. Jeżeli nie, no to wtedy będziemy kombinować, żeby założyć do tej pompy te koło. Z racji tego, że M pięćdziesiąt cztery ma taką samą podstawę filtra oleju, to mocowania są zgodne z naszymi, więc będziemy próbować to jakoś przypasować. Jedyny przewód, z którym będziemy mieć najwięcej kłopotów, jest to przewód zasilający, główny. Natomiast powrotny jest naprawdę niemalże w tym samym miejscu. Śrubki mocujące pompę też są rozmieszczone tak jak trzeba, więc będziemy tylko martwić się o ten przewód. Co z nim zrobić i jak go ułożyć, żeby to jakoś spasowało. Pompa jest już przymocowana, przewód jest podłączony. O, w ten sposób to zrobiliśmy. O, cyk, cyk, cyk. Przykręcony jeden, drugi, tutaj na opaskę jest złapane, także wszystko jest jak trzeba. Tu na trytkę złapaliśmy do chłodnicy. Także w tej chwili za chwilę opuszczamy auto i będziemy odpowietrzać układ, zalewając nowy świeży płyn.
Dobra, słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że tutaj wymieniliśmy opaski, zbiorniczek został cały wyczyszczony od A do Z, zalany nowy płyn i w tej chwili robimy pierwsze odpalenie. Ja tu patrzę, czy idą tak zwane bańki powietrza. Idzie, idzie. Wessał dużo płynu. Wciągnął dużo płynu, więc trzeba uzupełnić.
Tak.
Jest to troszeczkę mozolny proces, ale...
Ale syf. Jeszcze gdzieś był.
Dobra, słuchajcie, my już odpowietrzyliśmy układ. Także tu już jest wymieniony przy okazji o-ring, bo wcześniej mi tutaj lekko podciekało, jest założony nowy. No i co? W tej chwili po prostu pojedziemy na pierwszą jazdę próbną i zobaczymy, jak to działa, czy wszystko git. Także do zobaczenia niebawem. Słuchajcie, jesteśmy na jeździe próbnej po założeniu nowego wspomagania, tego za sześćdziesiąt. Powiem wam, że mm, cieszy nas fakt, że to działa, tak, że udało się to połączyć, gdyż nie widziałem do tej pory takich projektów nigdzie na internecie. Także, no co, autko jeździ, wspomaganie działa. Czy jest jakaś różnica? Minimalna, naprawdę wspomaganie działa tylko lekko, może lżej, ale to nie jest taka różnica, jak się spodziewałem. Ja myślałem, że to wiecie, w tej chwili będę mógł skręcać sobie jednym palcem, nie? Coś takiego kręcić, nic takich rzeczy. Ono jest po prostu, po prostu jest sprawne, tak? Ale jednak przy zestawie skrętu te wspomaganie już nie działa tak lekko jak normalnie, ale trzeba zauważyć to, co też postaram wam się właśnie pokazać na filmie, że kierownica bardzo fajnie, szybko wraca, nie? O, cyk. Także pod tym względem jest, jest przyjemnie. Na to na pewno nie wpływa wspomaganie, ale to jakie są wahacze, tak? I te adaptery skrętu. Także, no co? Jeździ, jest ok. Skręt elegancko działa, więc my na tę chwilę ten odcinek będziemy już kończyć, bo pokazaliśmy wam wszystko, co, co konieczne, co jest potrzebne. A z wami widzimy się w następnym odcinku. Czy to będzie coś przewidzianego, czy nie? Czas pokaże. My ponownie pojedziemy na tor przy najbliższej możliwej okazji i będziemy to dalej testować i zdamy wam relację. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzu. Jeżeli ktoś chce kupić moją sprawną, nie do końca pompę używaną, także to też się może zgłaszać w komentarzu, więc no co, nie zapomnijcie o łapce w górę, zostawieniu suba i co, tyle. Także na razie, hej!